Witam Państwa. Chciałem Was zaprosić na czwarty memoriał Ireny Warakomskiej, który odbędzie się w Suwałkach w dniach szóstego trzynastego sierpnia i jest objęty patronatem Polskiego Związku Szachowego. Jest to turniej, który odbywa się w wyjątkowych okolicznościach. Jest to turniej rodzinny, organizowany przez trzy, kolej-, przez trzy pokolenia państwa Warakomskich, a dyrektorem jest arcymistrzyni pani Anna Warakomska. Jest to turniej, który odbywa się też w pięknym miejscu, w pięknych okolicznościach przyrody i bardzo faj-, bardzo fajnie jest tam jechać, nie tylko z powodów szachowych, ale też chociażby z powodu licznych walorów turystycznych. Mam nadzieję, że wszystkim się ten turniej spodoba i osoby, które tam pojadą, będą mogły cieszyć się niezapomnianymi wrażeniami i wrócą do domu naprawdę zadowoleni nie tylko z gry w szachy, ale też i z wspaniałych wakacji i też z wspaniałej atmosfery, jaka na tym turnieju zawsze ma miejsce.